Takie śniadanka ja lubię. Asia pierwszy raz nie je na filmie, bo nawet wczoraj się złapała.
Kawę jeszcze kawę piję.
Wczoraj też się złapała, jak jadła.
Jeszcze kawę piję.
Teraz tak z rąsi troszeczkę nagram. Słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Zaraz wam pokażę, ale wydaje mi się, że będzie po prostu rewelacja. Opinie są świetne tutaj. Oczywiście jest niedziela, więc tak nie za bardzo tutaj no nie ma nikogo. Ale to wszystko po kolei myślę, że wam opowiemy. A zaczyna wyglądać no nieźle, nieźle. Chyba oprócz nas będzie tylko jeden kamperek tutaj.
Nie, tam przyczepa stoi.
A tam jest jeszcze jakaś przyczepka. No ale wszystko, na razie idziemy, zatrzymamy się, idziemy poszukać jakiegoś miejsca fajnego, żeby fajnie stanąć. Trochę nam <laughs> zeszła ta droga tutaj. Wyruszyliśmy o 9 chyba 35, nie?
Tak.
O 9:35 wyruszyliśmy, a jest 17. Z jednym małym postojem, więc nie było tak źle. 600 chyba 30 kilometrów, to jakoś tak. Więc dojechaliśmy, jesteśmy na miejscu. A teraz idziemy sobie, poszukamy, słuchajcie, gdzie tu stanąć. <laughs> Zobaczcie, jak tu wygląda. Cudownie. Oczywiście będzie kolejna próba wędkowania. Ale miejsce my już chyba mamy dla siebie, mi się wydaje. My sobie chyba gdzieś tu staniemy. Koło tej lampy. A czemuż by nie? Co? Słuchajcie, i tak nad wodą. No wydaje mi się to super.
Czekaj, nie stąd.
Szkoda, że nie mogę dzisiaj połapać, bo zezwolenie mam dopiero od jutra. Ale to nic. Widzicie, jest jakiś mały pomościk. Słuchajcie, tu jest, znaczy patrzyliśmy w internecie, jest miejsce takie do grillowania, jest ono z lodówką, więc nie wszyscy muszą mieć lodówkę. Jeżeli ktoś się z namiotem rozstawi, to przecież nie musi mieć lodówki, tak, ze sobą. Fajnie, fajnie, mają. Nie jest to duże, słuchajcie, to jest bardzo małe, zobaczcie. Ale jest fajny klimat. Opinie ma dobre, No zobaczymy. Dobra, na razie się rozstawiamy i widzimy się później wtedy. Do zobaczenia. Hej. Sprawdziliśmy wtyczki. Tam są. I są zwykłymi wtyczkami takimi domowymi, ale w Polsce to jest chyba normalne. Tylko gdzieś tam po zachodnie strony Europy mają specjalną swoją wtyczkę taką kempingową. Ale to świetnie się składa, bo my mamy taki dość długi kabel, więc się dociągniemy. Idę teraz po auto. Słuchajcie, tu są też domki takie do wynajęcia, więc nie trzeba koniecznie ze swoim przyjeżdżać czymś. Tam są później gdzieś łazienki, prysznice, takie rzeczy. Ja to wam wszystko później pokażę, ale najpierw się rozstawimy, wiecie. Właściciele mieszkają jakoś w sąsiedniej wsi. Oni później przyjadą, ale nie mieszkają tutaj na polu. No dobra, rozstawiam się. Markiza rozstawiona, teraz już stoliki i tak dalej. Nie będę was męczył, a może bardziej siebie, bo nie wiem dlaczego ciągle się wyłącza kamerka. Więc zobaczymy się za jakąś chwilę, jak już będzie ogarnięta, ja zobaczę, dlaczego kamerka się wyłącza. Słyszycie? Nic nie słychać, prócz żaby. Nie, no jest wspaniale, cudownie. Tu za mną, jak widzicie, tam jest takie miejsce do grillowania. Też jest lodówka taka, jakby ktoś musiał, znaczy jakby chciał ktoś skorzystać, więc jest po prostu przecudownie. A siedzę w cieniu, bo jest 28 stopni, a mamy 18. <laughs> Więc troszeczkę jest gorąco. Dlatego tu się Schowałem przed słoneczkiem, ale no miejscówka wygląda naprawdę fajnie. Zobaczę, może jutro połapię rybki, może w końcu coś złapię i pokażę wam, że złapałem, bo jak na razie tylko pokazuję, że łapię, znaczy, że usiłuję łapać. Więc zobaczymy, może się uda. Zezwolenie mam od jutra, więc jutro będę próbował. A teraz może pokażę wam, jak to tak wygląda tutaj wokoło. Naprawdę jesteśmy sami. Jest tam jedna jakaś przyczepa, ale nie wiem, czy tam ktoś jest w tej przyczepie, czy nie. No cóż więcej tutaj sobie wymagać. Pani mi powiedziała, ja mu poprosiłem o miejsce nad wodą, a pani powiedziała, niech pan sobie stanie, gdzie pan chce, bo i tak będzie pan pewnie sam. <laughs> Więc stanąłem tam, gdzie chciałem. Ależ piękny poranek. Rybka widać chodzi. Zaraz rozkładam swoje wędki. Mamy... Dobra, ja wiem, że może na ryby to nie jest aż tak wcześnie, bo mamy 7:30, ale ptaszki sobie ćwierkają. No jest pięknie, cudownie. Dobra, zabieram się za łapanie. Jedną wędkę już mam przyszykowaną. To będzie taki zestawik. Na co? Oczywiście na węgorza. Robak też już wielkości węgorza, co? A może jakiś sumik się tu zakręci? Są ładne sumy tu. Podobnoż. Zobaczymy. Ładnie. Od ziemi tylko. Zobaczcie, pięknie. Piękne robaczki. A <laughs> w związku z tym, że nie mam ołowiu, użyłem koszyka z ołowiem.
A, i zestaw powędrował do wody. To on sobie będzie się tam moczył. A tu będę się bawił obok z spławikiem. Czekamy na branie. To jest wygoda. Wędki są 2 metry od nas. Więc kaweczka na rybach. Tak, wieczorem, ale było sporo komarów, nie? Trzeba przyznać, spray na komary jest tu obowiązkowy, to się nie da bez tego.
Znaczy myśmy odwykli.
No też my odwykliśmy.
Bo u nas nie ma komarów, nie? Znaczy jak są, to są bardzo małe ilości.
Nie, tam, no tak w Niemczech się nie odczuwa tych komarów, wręcz się nie zauważa ich. Najprawdopodobniej pryskają mocno, no i dlatego tak się dzieje. No ale tutaj było sporo.
Ale to nic, to jest do przejścia.
Nie, znaczy nie było tragedii jakiejś takiej.
Trzeba tylko pamiętać, żeby zaciągać <laughs> moskitiery.
No, <laughs> moskitiery w przyczepie.
Żeby nic nie brzęczało w nocy.
Ale do środka nam się nie przedostały.
Nie. Nie.
Było bardzo fajnie. Więc...
Nie, ale my mamy jeszcze taki lampę taką
No, która niby wyłapie, że przylecą do tej lampy. Taką do gniazdka.
do gniazdka jest, no.
Taka mała lampa.
Prawda? Coś takiego, nie?
No nie wiem.
Bardzo dobre.
Później pojedziemy do sklepu. Najpierw troszeczkę spróbujemy powędkować. Później do sklepu. Później kajaczek.
O Jezu, on zatonie.
Były już takie sugestie, czy kajak ma wyporność odpowiednią do naszej wagi.
No bo nie umieszczając razem do kupy, to mamy trochę dużo kilo, nie? Więc
A tam parę kilo mamy, no. Wy nie widzicie, ale my widzimy, że tam jakieś pewnie małe rybki w spławik pukają. Ale może ustawię kamerę odwrotnie i w razie jakiejś akcji to uwiecznimy to dla was. Też naszemu <clears throat> dieslowi musieliśmy zrobić leżenie. Bo trawka z rana jest wilgotna
ja wtedy szuka, żeby się ogrzać.
i jemu wtedy, a tym bardziej, że jest akurat świeżo po fryzjerze.
No to teraz macie akwen. <clears throat> Słuchajcie, mamy tu jakąś akcję. A jak widzieliście, to były rosóweczki takie porządne. Może lin czy coś, no. Coś tu się działo już.
Tak, ta wędka się machała.
Tak jest. Ale na razie jest przerwa chyba.
Poskubały i poszły.
Zobaczcie, podbierak jest tutaj. <laughs> Dla tych.
O, i się uspokoiło.
Trudno, poczekamy na następne branie. Zrobiłem troszeczkę zanęty, teraz wrzucę. Nie będę was zanudzał, jaka zanęta tak dalej. To nie jest kanał wędkarski. Trzy kuleczki wystarczą, żeby nie przenęcić łowiska. Bo po prostu ryby się najedzą i nie będą i tak brały. Teraz poczekamy. Tam nawet nie ma co się palić. Pół godziny, 40 minut. Przestawię zestaw, zobaczymy, co się będzie działo, bo w tym momencie ryby się wypłoszyły. No ale ten zapach, który się rozchodzi po wodzie, za jakiś czas je z powrotem zaprosi w to miejsce i na mój talerz. No na razie wędkowanie nam idzie słabo. Tylko małe okonki. Zresztą Joanna zaczęła. Pierwsza złapała. I tam teraz, tam usiadła i łapie. I mówi, że będzie łapała największe. No więc dobra, to łapiemy okonki. Ciężkie potyczki tutaj teraz na stole są. Wędki się tam moczą. Jesteśmy czujni. Wszystko na piszczkach, zestawy.
No właśnie chciałam powiedzieć,
Tak. Na łatwiznę, na leniwca.
na lenistych, na leniwce.
Asia, słuchajcie, złapała pierwsza rybę. Okonka. Ale niestety jednego. Ale takiego większego. A ja złapałem tak jak zwykle, wielkość.
Takie rybki.
3 i taki. Ja nie wiem, ja większych nie potrafię chyba. Więc przeszliśmy do gierki. Wy też grywacie sobie na kempingach? Bo my namiętnie w te cyferki to...
My gramy, nie, my gramy, czekaj, my gramy to w rumi.
Tak.
Tak? Bardzo fajna gra.
Trochę myślenia, ale No, we dwójkę może nie jest aż tak fajnie, ale jak więcej osób, to już w ogóle to jest rewelacja. Człowiek siedzi, kombinuje 10 minut, coś sobie układa, a kto jedno, o! Właśnie branie mieliśmy na jednej z wędek, ale nie powtarza się. Poczekamy jeszcze. Więc mówię, a chyba jednak będę musiał tam podejść.
A jednak. A może nie?
Zobaczcie, ale jak to się <laughs> akurat nagrywamy i tam się odzywa.
A jednak. O, duże coś.
Oho, ho, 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 ho. Pewno mały okonek, jak to zazwyczaj u mnie bywa. Na pewno to nie jest duże. O ile w ogóle coś jest, tak? No nie, coś chyba jest. Jest.
Wcale nie taki ten.
No, jakiś okonek. Tak. Tak, okonek. Zobaczcie.
A branie było? No wcale nie taki mały, no.
O, mały, malutki.
A dieselek już się cieszy.
Ale słuchajcie, jest większy niż zazwyczaj. <laughs> No dobra.
A mały już się cieszy, nie?
Tak. Diesel.
Ale twoja pierwsza większa ryba zaliczona.
Słuchaj, widzowie będą się śmiać.
Ale to dobrze. Bo przez jakieś 2 godziny nie było nic, tak praktycznie.
Nie było nic, no.
Diesel, zostaw robaka. Diesel!
No dobra. To muszę znowu zestaw cały zmontować i do wody. To jest bardzo mały okonek, ale słuchajcie, jest 2 razy większy od tamtej trójki. Słuchajcie, wracając do gry, ja nie rozumiem, o co chodzi. Asia się strasznie czepia, jeżeli te cyferki tak to poukładam. No nie wiem, wydaje mi się, że to nie ma różnicy.
Jest różnica 3, 4, 5, a nie od 5, 4, 3.
No ale to widać chyba tak. Albo ja mam coś w głowie popsute, bo dla mnie nie ma różnicy.
Popsute masz.
<laughs> Mi jest obojętnie, jak to jest ułożone, a Asia się zawsze wścieka.
No, tak samo jak tu.
Co tu?
No 11, 12, 13, 12, 11.
No i co za problem?
No. No. Nie po kolei.
Po kolei, spak, no to, a co za różnica?
Od dupy strony. <laughs> No. Bo to nie jest normalne, że takie rzeczy się robi.
Jest normalne.
Nie.
Tak.
Nie.
Kto teraz jedzie?
Ja.
Dlaczego ty?
No bo ty
Przecież nie, bo ja jeszcze nie skończyłem, bo ja całości nie położyłem. No ale dobra, no.
No ja
I ona mnie tak zawsze oszukuje, słuchajcie.
nie oszukuję wcale.
Tak, tak.
Nie, nie.
No dobra. Aha, ty tam położyłaś 13, tak?
Tak.
Jakie pełne skupienie. Czy ja już mogę jechać?
Tak. No co, wygrałeś? Od dupy strony znowu.
Ja nie wiem, słuchajcie, ja mam tak układane to zawsze, więc ja nie wiem, o co jej chodzi.
Czy już skończyłeś?
Tak.
No to po co wykładasz, jak skończyłeś?
Proszę bardzo, zobacz. Zobacz, jak Marcinek ładnie z tobą wygrał.
Wszystko od dupy strony. Ja też mam prawie, zostało mi.
A prawie robi wielką różnicę. Rewanż teraz chcę.
Pewnie, że tak. To.